Nie ma Minecrafta.
Ale mówiłaś, że nie pójdziesz ze mną na herbatę, to nie wiem, wiesz, teraz to mogę odbić piłę.
No wycinam, zagraj z nią w Minecrafta.
Dobra, to ja
Mogę odbić piłeczkę i nie będzie związku konkubenckiego.
Odbierz zaraz piłeczkę, internetu nie będzie miała.
mogłabym pograć. <clears throat> Mogłabym pograć z Oskarem, ale Oskar aktualnie poszedł sobie na skate.
No to ze mną! Ale ja też tu jestem jak coś, też mam tak na imię.
Oskar sobie poszedł na skate, do skate, nie wiem, jak to powiedzieć, ale poszedł sobie jeździć na deskorolce z kolegami.
Super.
Przecież Oskar na Richu gra.
A czemu ty nie poszłaś?
Co ty godo. I patrz, jaki gang go biegnie zlutować.
Ten czas minął mi nawet nie wiem kiedy!
Zamknij
A jeśli ta matka z tego, za tej siany bije.
No, ale nie pamiętam. Czekaj,
Za co że siapę.
muszę przygotować sobie łom.
To ty czekasz to FLOREQ na tego, na Ladino.
się.
No to czekaj, weź ja 30 sekund tego, chodź.
Go zlutować.
Musicie podgłosić.
A możesz wyciągać klamę z szafki?
Jeszcze. No uspokój się.
Możesz czy nie wyciągać?
Jeszcze. Jeszcze nie mogę, jeszcze nie mogę.
ASMR.
<laughs> Wizji tego, efekty dźwiękowe by Wizji.
Spoko, spoko.
Ej, Kuba,
Nie.
bo oni mi nie wierzą, że to jest moje UW tamto.
Powiem sobie nie wierzę, mój problem.
No powiedz im, że to moje UW.
Wypierdalam cię na bana jak coś.
To nie twoje, tu ukradłeś z Pinterest.
Też deskoodporny, kurwa, dał niejebany.
To nie twoje. Ukradła.
Nie, wypierdalam ci perma.
A możesz załadować? Florusz. Floruj za zero. Wywaliście.
Zamknij się. Nie słyszysz?
Japa tym Anko.
Ja pakasti.
Kto?